Siemaneczko. Po wielu dniach czyszczenia, piaskowania, odtłuszczania i malowania przyszedł czas na, na składanie. Więc zapraszam Cię na film z montażu tylnego zawieszenia do Hondy. A składanie zacznę od przegwintowania wszystkich otworów, w które będą wkręcone śruby. Mam tutaj zestaw gwintowników od M trzy do M dwanaście. Mam też gwintowniki M dziesięć i M dwanaście drobnozwojowe, czyli razy półtora. Nożynki też drobnozwojowe. I biorę się do przegwintowywania wszystkich otworów. Używam gwintownika z jednym paskiem. Tutaj go nie ma, jest zamontowany. Jest to gwintownik, którym gwintuje się jako pierwszym otwór. Taki najbardziej zgrubny. Otwory w karoserii również przegwintuję. To były M dwanaście, a tu do M czternaście użyję takiego, takiej hydraulicznej e, szczotki do czyszczenia rur miedzianych. O tak, ona akurat pasuje do tego otworu, tyl-, tylko odetnę tutaj tą rączkę i wkręcę w wkrętarkę. Jak widać po ilości rdzy, która wyleciała z tego otworu, pomysł był dobry. Te dwie śruby mam oczyszczone i pomalowane, a tamtą trzecią śrubę, z którą był problem odkręcić, będę, będę, będę zamawiał. I przykręcam wahacz.
Poczytałem trochę o poliuretanach i wyciągnąłem wnioski. Żeby nie piszczały i żeby długo bezawaryjnie pracowały, trzeba je posmarować na bogato, dobrej jakości smarem miedziowym albo miedziowo-grafitowym. Miejsce, w które poliuretan wchodzi, też posmaruję. Spodnią część, która współpracuje z podkładką na amortyzatorze, też posmaruję. Od strony bagażnika równy, również smaruję smarem i wkładam poduszkę. I smaruję poduszkę. W to jeszcze idzie tulejka, również posmarowana. Dalej idzie tak, amortyzator, na to idzie taka osłonka i na to idzie podkładka.
Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli chcesz coś dodać albo o coś zapytać i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami przygód. Do zobaczenia.